141, 6 kwiecień, 9000 po matce. 339, wycielenie 7 lutego, 8000 po matce. 138, wycielenie 3 kwietnia, 10 600 po matce. 310, wycielenie 8 stycznia, 7200 po matce. 055, wycielenie 5 kwietnia, 7500 po matce. 687, 29 styczeń, 8700 po matce.
Dobra.
346, wycielenie 14 lutego. 951, wycielenie 14 stycznia, 7700 po matce. 351, wycielenie 19 lutego. 679, wycielenie 3 stycznia. 342, wycielenie 29 stycznia, 8800 po matce. 313, wycielenie 22 lutego, 10 200 po matce. 671, 30 grudzień, wycielenie 8100 po matce. 89, 13, 39, wycielenie 6 stycznia. 250, wycielenie 8 lutego, 8900 po matce. 654, wycielenie 1 stycznia. 085, wycielenie 28 kwietnia. 137, wycielenie 15 kwietnia, 9700 po matce. 215, wycielenie 16 stycznia. 219, wycielenie 1 lutego.
955, wycielenie 4 lutego. 143, wycielenie 5 kwietnia, 8800 po matce. 326, wycielenie 16 lutego, 7750 po matce. Tak.
Mhm.
682, wycielenie 15 stycznia, 8700 po matce. 221, wycielenie 27 grudnia.
Wycielenie 27 luty. Pomyłka była z grudniem. Mhm.
152, wycielenie 22 kwietnia, 8400 po matce. 220, wycielenie 1 lutego. 678, wycielenie 3 stycznia, 7900 po matce. 684, wycielenie 27 stycznia, 8500 po matce. 921, wycielenie 11 stycznia.